Boże mój Ojcze i Obrońco, każdego dnia staję przed nowymi wyzwaniami, ale wiem, że z Tobą wszystko jest możliwe. Daj mi siłę, gdy braknie mi słów, gdy serce pełne jest lęku, a droga przede mną wydaje się ciemna. Wzmocnij mnie, gdy upadam, podnieś mnie, gdy jestem zmęczony i przypomnij mi, że Twoja łaska wystarcza. Nie pozwól, abym zapomniał, że jestem Twoim dzieckiem stworzonym z miłości, powołanym do światła. Twoja moc nie zna granic, a Twoje miłosierdzie nigdy nie ustaje. Prowadź mnie, Panie, przez każdy dzień z nadzieją, spokojem i odwagą.